Dzień dobry, dobry wieczór. Ja nazywam się Sławek Walkowski, a to są historie od kuchni. Dzisiaj zajmiemy się chyba najważniejszą zupą w naszej kuchni. I chyba wszyscy się zgodzimy, że rosół, bo o nim to będzie mowa, w Polsce to coś więcej niż zwykła zupa. To przede wszystkim wspomnienie domu rodzinnego, rodzinnych niedzielnych obiadów. Kojarzy nam się także z uroczystościami, obowiązkowa zupa na weselach, czy gdy kogoś żegnamy na stypie. Kojarzy nam się ze świętami, z ważnymi chwilami, no i z najbliższymi. Jemy rosół w jakimś barze i nagle przychodzi taka myśl, ale babcia to robiła rosół 100 razy lepszy niż ten. No bo właśnie, ten piękny, klarowny wywar zawsze najlepszy jest w domu. Kto robi najlepszy rosół? Mama, babcia, ojciec, siostra. W każdym domu jest swojski, specjalny przepis na tę zupę. I to jest jedna z przynajmniej dwóch naszych potraw, która, i to jest moja hipoteza, ma taką dwojaką naturę. No bo zobaczcie, z jednej strony towarzyszy nam w ważnych chwilach, jest domowy, przygotowany pieczołowicie, ze świetnych składników na specjalne okazje, jest odświętny, robiony jak trzeba, bez skrótów, bez sztuczek. Trzeba czasu, cierpliwości, dobrego mięsa, trzeba wody wlanej na zimno, bardzo małego ognia. Na tym małym ogniu wywar musi zawrzeć, zupa musi cicho bulgotać, musimy zbierać szumowinę łyżką, prawie go celebrujemy. A z drugiej strony jest taki powszedni, obowiązkowy w menu tych wszystkich zajazdów, jadłodajni przydrożnych, tych sal balowych do wynajęcia na duże przyjęcia, gdzie jest obok żuru, barszczu, schabowego, devolaja i zrazów. Także nasz król stołu potrafi być jednocześnie, no właśnie, królem i chłopakiem od sąsiadów. Wyjątkowy i powszedni, specjalny, pospolity. Ale jest monolitem w naszej kuchni nie do ruszenia. To właśnie jemu ufamy, bo gwarantuje nam udany posiłek. Znamy go wszyscy, znamy go bardzo dobrze i trudno go nie lubić. Potrafi rozgrzać, potrafi nasycić, ale nie przytłacza. No i jest czarodziejem drugiego planu. Przecież mięso z wywaru można wykorzystać w pierogach, w pasztecikach, w sałatce, w potrawce. Nic się nie marnuje, nawet warzywa. Sam rosół też może być bazą do innych zup czy sosów. W tym wszystkim najpiękniejsze jest to, że rosół często ma twarz konkretnego człowieka. Tego, kto pierwszy w waszym życiu postawił przed wami talerz i powiedział: uważaj gorące. Że wraca w myślach, kiedy jesz jakiś rosół na mieście i nagle wiesz, czego ci brakuje. Nie przepisu, nie składnika, tego, co się gotowało razem z wywarem, czyli spokoju, wspólnoty, czułości. Dlatego rosół jest monolitem, jest nie do ruszenia. Nie dlatego, że jest tradycyjny, tylko dlatego, że jest prawdziwy, klarowny, złoty, pachnący. Zupa iście idealna, bo dla większości z nas to jest zapach i smak domu.
I rosół zadomowił się w naszym życiu, wszedł w nie głęboko, przede wszystkim jest w naszym codziennym języku. Zobaczcie, mamy przysłowia i powiedzenia. Bez wołu nie będzie rosołu. Nie chciał cię diabeł do rosołu, weźmie cię do juszki. Ten drugi zwrot oznacza sytuację, w której ktoś unika jednej niedoli, jakiejś złej sytuacji, a zamiast tego wpada w jeszcze gorszą. No i słynne rozebrać się do rosołu. Znamy to wszyscy. Rosół oczywiście pojawia się w piosenkach. Śpiewały o nim Alibabki, Wojciech Młynarski, Maria Peszek. Jest w poezji. Pisała o nim Wisława Szymborska, Władysław Broniewski, Konstanty Ildefons Gałczyński, ksiądz Jan Twardowski. Pojawia się w dziełach naszej wielkiej literatury. Krzyżacy Henryka Sienkiewicza. Po ataku niedźwiedzia Jagna podaje rannemu Zbyszkowi rosół, który ma go wzmocnić i uleczyć. Lalka, czy chociażby Emancypantki Bolesława Prusa, tak? W tej drugiej powieści jedna z bohaterek choruje i też jest karmiona rosołem. No i Adam Mickiewicz, pan Tadeusz. On opisuje, jak lokaje wnoszą rosół staropolski sztucznie gotowany, a narrator dopowiada, taki rosół krew czyści i pokrzepia zdrowie. I tutaj wyraz sztucznie gotowany. Sztucznie to nie znaczy, że u pana Tadeusza z kostki <laughs> zrobili ten rosół, tylko sztucznie po staropolsku to znaczy kunsztownie, umiejętnie, zgodnie z zasadą sztuki kucharskiej. A jeśli już zawadziłem o zdrowie, rosół krew czyści i pokrzepia zdrowie zdaniem wieszcza naszego, no to badania profesora Stevena Renarda z Uniwersytetu w Nebrasce zakończyły się wnioskiem, że zupa z kury hamuje chemotaksję neutrofili in vitro. Wiem, że większości z Was z pewnością to nic nie mówi. Po naszemu rosół z kury może działać łagodnie przeciwzapalnie. Dawniej zwany był przecież żydowską penicyliną. W tradycji żydowskiej o mocy rosołu pisał już w XII wieku lekarz i filozof Maimonides. W opracowaniach historyczno-medycznych przytacza się jego słowa, że zupa ze starej kury jest pomocna na przykład przy dolegliwościach oddechowych. Jak więc ta nasza wspaniała zupa powstała? Gdzie? Kiedy? Dlaczego? Odpowiedź zaczyna się nie w kuchni, tylko w beczce soli. W dawnych czasach mięso, żeby się nie zepsuło, trzeba było je zakonserwować. Na przykład na czas zimy, ten najtrudniejszy. Zatem to mięso solono. Solone mięso spokojnie mogło przeleżeć minimum kilka miesięcy. To jest naprawdę bardzo stara metoda konserwacji. Tuż obok miejscowości Lunka w północnej Rumunii, na skraju Karpat, znaleziono neolityczną warzelnię soli kultury Starewo Krisz, która działała 8000 lat temu. Wiemy, że mięso solili, a także suszyli starożytni Egipcjanie i to już w okresie Starego Państwa, czyli 5000 lat temu. Egipcjanie potrafili także wędzić i przechowywać w tłuszczu. W Hallstatt w Austrii przy kopalni soli odkryto osadę działającą od epoki brązu do wczesnej epoki żelaza, mniej więcej od XII do V wieku przed naszą erą i znaleziono tam pozostałości zorganizowanej produkcji solonej wieprzowiny. Odbywało się tam regularne konserwowanie mięsa, no normalnie na skalę przemysłową. Katon Starszy, rzymski polityk, trybun, pisarz, historyk, weteran II wojny punickiej z Kartaginą, to ten, co każde swoje przemówienie w Senacie kończył zdaniem: a poza tym uważam, że Kartagina powinna zostać zniszczona. On popełnił takie dzieło. Nazywa się ono De Agricultura, o gospodarstwie wiejskim. I to jest podręcznik prowadzenia posiadłości ziemskiej. I tam podaje dokładną instrukcję solenia szynek. To najstarszy zachowany tekstowy opis peklowania mięsa w świecie śródziemnomorskim. A teraz chwila przerwy. Dziękuję za polubienia, za komentarze, za subskrypcje. Proszę o więcej. I udostępniajcie proszę ten kanał gdzie się da, gdzie możecie. Tak pomożecie w jego rozwoju. I proszę o kciuk w górę przy tym materiale. Wracamy do rosołu. Na ziemiach polskich na pewno w średniowieczu solono mięso, bo mamy na to twardy dowód. To są rachunki dworu jego wysokości króla Władysława Jagiełły z 1394 roku. Jeden z rachunków mówi o szczególnie dobrej, bo peklowanej szynce. Jednak ślady warzelnictwa są o wiele starsze. Nasi przodkowie wydobywali sól już w neolicie, m.in. na stanowisku Barycz koło Wieliczki, jakieś 5,5 tysiąca lat temu. Zatem prawdopodobne jest, że konserwowanie w soli na naszych ziemiach jest starsze niż państwo polskie. I tak, zanim takie zasolone, zakonserwowane solą mięso, peklowane trafiło na stół, trzeba było je wymoczyć i obgotować, żeby pozbyć się nadmiaru soli. Czyli trzeba było mięso rozsolić. Mówi wam coś to słowo? Językoznawca profesor Jan Miodek tłumaczył to tak. Rosół trzeba kojarzyć z solą, bo słowo rosół pochodzi od rozsolić i miało pierwotnie postać rossół, ale w języku staropolskim słowo rosół najpierw znaczyło solankę, czyli słoną wodę używaną do konserwowania mięsa. Mamy na to twarde, pisemne dowody z końca XV wieku, w tym jeden jest dokumentem sądowym. Czyli najpierw była słona woda do mięsa, a dopiero później nazwa przeszła na wodę po rozsolnieniu. Z czasem sens się przesunął. Ludzie zauważyli, że woda, w której obgotowuje się mięso, nabiera smaku, zapachu, mocy i zaczęli ją doprawiać i podawać jako klarowną zupę. I w końcu tę zupę zaczęto nazywać tak jak solankę. I po pewnym czasie uznano, że solone mięso można zastąpić świeżym. I tak powstał rosół. Ale czy już w średniowiecznej Polsce znano tę zupę? Czy Sienkiewicz, pisząc w Krzyżakach, że Jagna karmiła pokiereszowanego Zbyszka rosołem, fantazjował, czy przedstawił obraz prawdziwy? Cóż, nie mamy twardego dowodu, który pozwoliłby nam powiedzieć, że tak, rosół gotowano na ziemiach polskich już w średniowieczu. Płyny nie zostawiają niestety czytelnych śladów. Mamy jednak kilka takich Linii dowodów, które razem mocno wskazują, że na ziemiach polskich w średniowieczu powszechnie gotowano dania typu bulion, wywar, czyli takie, które pod względem techniki są rosołem. Po pierwsze, naczynia do gotowania płynnych potraw. Od końca XIII wieku w północnej Polsce, zwłaszcza w strefie miast hanzeatyckich, takich jak Elbląg, Gdańsk, używano grapenów. To są garnki na trzech nóżkach przystosowane do powolnego podgrzewania i gotowania zawiesistych zup oraz wywarów nad paleniskiem. Po drugie, analizy pozostałości tłuszczów w ceramice, tak zwane badania lipidowe z osad i stanowisk zakonnych czy też krzyżackich w północnej Polsce, pokazują, że w średniowieczu w garnkach najczęściej gotowano potrawy mięsno-warzywne, czyli dokładnie to, co technologicznie nazywamy wywarem albo zupą. Po trzecie, archeobotanika z gdańskich i elbląskich latryn. Tak, średniowieczne latryny są świetnym źródłem <laughs> informacji. Archeobotanika z latryn i nawarstwień kuchennych przynosi pestki i nasiona przypraw oraz ziół, także egzotycznych, takich jak gałka muszkatołowa czy czarny pieprz, które w średniowiecznej kuchni trafiały przede wszystkim do dań płynnych i wywarów. To pokazuje, że w miastach używano przypraw typowych dla doprawiania bulionów. Po czwarte, kości skór i bydła są bardzo częste w zespołach miejskich i grodowych. To przecież surowce wykorzystywane do gotowania wywarów. Same kości oczywiście nam nie mówią, tak, tu gotowano rosół, ale w zestawieniu z garnkami do długiego gotowania i z przyprawami tworzą taki, no, spójny obraz. No i ogólne syntezy o kuchni polskiego średniowiecza, na przykład opracowania Marii Dębińskiej, potwierdzają, że zupy, wywary były pierwszym daniem i podstawą jadłospisu mieszkańców miast i dworów, co świetnie zgadza się z obrazem z wykopalisk. To nie jest dowód na rosół z nazwy, ale na codzienną obecność wywarów, czyli właśnie tej techniki, z której rosół wyrasta. Czyli na razie, jeśli nie będziemy mieli innych twardych dowodów archeologicznych, początek rosołu to XVII wiek, bo z tego wieku mamy pierwszy znany wydrukowany przepis w Krakowie w 1682 roku. To właśnie wtedy ukazało się Compendium Ferculorum albo Zebranie potraw, pierwsza zachowana w całości do dzisiaj polska książka kucharska Stanisława Czernieckiego. Już w jednym z podcastów opowiadałem Wam o tej postaci. Na samym początku części mięsnej stoi przepis zatytułowany Rosół Polski. To pierwszy oficjalny rosół w druku. Natomiast kiedy powstał rosół na naszych ziemiach, no nie da się ustalić daty, ani nawet jakichś wąskich ram czasowych. Być może w średniowieczu, być może wcześniej, a być może ta zupa wyklarowała się właśnie dopiero w XVII wieku. No tutaj dowodem na to jest książka Czernieckiego. Zanim jednak przyjrzymy się przepisom z Compendium Ferculorum, warto odpowiedzieć na pytanie, czy rosół jest tylko polski. I tak, I nie. W nazwie i obyczaju bardzo polski, ale sam pomysł klarowny, długo gotowany wywar z mięsa i kości jest uniwersalny. Francuzi mają consomme, które słowniki definiują po prostu jako klarowną zupę zwykle z przyprawionego mięsa. Mają też pot au feu, gdzie najpierw podaje się czysty bulion, a dopiero później osobno mięsa i warzywa z garnka. Włosi mają brodo, a definicja brodo mówi płyn uzyskiwany przez gotowanie mięsa lub warzywa z solą i przyprawami. Z kolei chicken soup, zupa z kurczaka, jest globalna. Od Europy, przez Bliski Wschód, po Amerykę i Azję. To jedna rodzina potraw. Wszędzie na świecie rozsolano zakonserwowane mięso, a z czasem zaczęto używać świeżego. Polska gałąź tej rodziny dostała piękne słowiańskie imię rosół. Jedno jest pewne. Rosół w XVII wieku był z pewnością potrawą doskonale znaną i cenioną, a Compendium Ferculorum zawiera kilkanaście przepisów na tę zupę. Czerniecki zaczyna rozdział pierwszy swojego dzieła od słów: a teraz rozdział pierwszy w imię pańskie zaczynam, przed którym niektóre rosoły kładę. No i wymienia je po kolei jak w menu. Rosół z grzankami maczanymi w masie jajecznej, z grzankami suszonymi, z figatelami, to takie klopsiki, często z dodatkiem wątróbki, z kiełbasami kapłonimi, czyli kiełbasa z kapłona wykastrowanego, tuczonego koguta, z makaronami włoskimi i polskimi, z grochem, z ryżem albo z krupkami. Krupki to są takie rozdrobnione ziarna zbóż. Rosół zielony ze szczawiem, z winem zielonym albo agrestem, z mieszanką jarzyn, z ciastem chlebowym tasakowym, z pierożkami z nerek cielęcych, ze słoniną, ze wszystkimi ogrodowymi rzeczami. To wszystko pokazuje, że dla autora rosół to metoda. Esencjonalny, klarowny wywar, a reszta, dodatki, podanie zależy od pory roku, mody i oczywiście od zasobów spiżarni. Pierwszy z tych kilkunastu rosołów, jak wspomniałem, to rosół polski. Czerniecki każe wziąć materię mięsną, to jego słowo na zestaw mięs, na przykład wołowinę, cielęcinę i ptactwo. Mięso wymoczyć i wysolić, jeśli trzeba, ociągnąć, czyli krótko zblanszować we wrzątku, żeby zebrać szumowiny, potem włożyć do czystej wody z pietruszką i masłem, posolić i bardzo spokojnie gotować, aż rosół będzie klarowny i wonny. Na końcu radzi dodać przyprawy, bardzo znajome, pieprz w ziarnach, kwiat muszkatołowy, rozmaryn, a nawet skórka i sok z cytryny, bo jak pisze, limonia też i rozmaryn żadnego nie oszpeci rosołu. I zobaczcie, ten przepis to już prawie współczesny rosół, tylko z taką dworską nutą cytryny i rozmarynu. No i jeszcze jakiś drugi przykład, drugi przepis, proszę. Węgierski rosół. Tu baza jest podobna, kapłon albo kura, ewentualnie dziczyzna, ale do garnka trafiają także plasterki słoniny, czosnek i imbir. Rosół podaje się z grzankami zalanymi gorącym wywarem. Smak robi się pełniejszy i pikantniejszy. Widać tu wpływ sąsiadów i ówczesną modę na ostrzejsze, korzenne nuty. Faktem jest, że już Czerniecki podaje przepisy gotowania rosołu również na świeżym, a nie na odsalanym mięsie. W XVIII wieku ten kierunek się utrwala. Przykładem jest Kucharz Doskonały Wojciecha Wielądki, wydany w 1783 roku. To oczywiście tłumaczenie francuskiej książki La Cuisinière Bourgeoise, czyli kucharka mieszczańska, więc jest tam francuska szkoła bulionów i rosołów z mięsa i kości przygotowywanych ze świeżych produktów. Ta książka była nad Wisłą niezwykle popularna, co pomogło w popularyzacji gotowania rosołu właśnie na świeżym mięsie już pod koniec XVIII wieku. A w następnym stuleciu mamy już jednoznaczne, dosłowne instrukcje pracy ze świeżym mięsem u Lucyny Ćwierczakiewiczowej w 365 obiadów za 5 zł, wydanie z 1871 roku. Przy rosołach czytamy choćby o rosole rumianym. Wziąć mięsa dobrego krzyżowego, pokrajawszy na kawały, nie płucząc go wcale jak zwykle na rosół, włożyć w rondel, a dalej gotować jak zwykle się rosół gotuje. To przepis wprost na świeże mięso, bez żadnego odsalania czy płukania po peklowaniu. No a stwierdzenie a dalej gotować jak zwykle się rosół gotuje oznacza, że zupa ta była już w XIX wieku powszechnie znana, tak samo jak technika jej przygotowania. Nikomu już nie trzeba było tłumaczyć dokładnie, jak się robi rosół. Być może jesteście trochę rozczarowani, że naszej sztandarowej zupy nie jedzono już za Mieszka I, ani chociażby za Władysława Łokietka. Nie mamy na to żadnych twardych dowodów. Mamy jedynie poszlaki, że tak mogło być. Na razie oficjalnie. Rosół to zupa z XVII wieku, ale wiecie, jest z nami od blisko 350 lat, a to jest naprawdę dobry wynik. Przez te 350 lat zupa zadomowiła się u nas, stała się tą najważniejszą zupą, naszym daniem narodowym i naprawdę trudno ocenić, ile mamy odmian rosołu. Te najważniejsze możemy wyróżnić w oparciu o rodzaj mięsa, jaki został wykorzystany. A zatem mamy rosoły drobiowe, najpopularniejsze, wołowe, cielęce i z dziczyzny. Naturalnie mogą być także mieszanki. 8 z tych niezliczonych rosołów zostało już wpisanych na listę produktów tradycyjnych i są to rosół polski. Tak, to jest ten rosół z przepisu Czernieckiego z 1682 roku. Drugi rosół to rosół dworski, wywodzący się z kuchni radziwiłłowskiej, dokładnie z kuchni mazowieckiej, podawany oczywiście często z makaronem lub lanymi kluskami. Trzeci to rosół z prośnianek z Jastrząbki. Jastrząbka to jest wieś na Kurpiach. To jest czysty, lekko grzybowy wywar na prośniankach, czyli na gąskach z nutą liścia laurowego i ziela angielskiego. I ja nie wiem, czy to jest rosół. Moim zdaniem jest to lekka zupa grzybowa, no ale wpisany został na listę produktów tradycyjnych jako rosół. Wielkopolski rosół z kury. No, klasyczny kurzy bulion w Wielkopolsce i pewnie w całej Polsce podawany najczęściej z makaronem Z kluseczkami, dawniej z grochem, fasolą, ziemniakami czy z kaszą. Rosół z makaronem to na przykład specjalność śląska, podawany oczywiście z domowym makaronem. Na Śląsku także, również wpisany na listę, jest rosół z gołębi. Lekko słodkawy, delikatniejszy od drobiowego czy wołowego, również tradycyjnie podawany z makaronem. Siódmy na tej liście rosół pomorski, to jest klarowny wywar na mieszance różnych mięs i włoszczyźnie. I ostatni rosół lubelski, to jest rosół z kostką z kaszy mannej. Typowa niedzielna potrawa w lubelskich domach. Czas na przepis na jakiś wyjątkowy rosół. Karol Okrasa na swojej stronie podaje przepis na rosół z bażanta, podawany ze smażonymi piersiami ptaka i pieczonymi ziemniakami. To jest rosół o bardzo eleganckim, bardzo leśnym profilu. No wiecie, no dziki ptak, do tego suszone grzyby i jeszcze opalana cebula dają naprawdę przepiękny, głęboki aromat. No tylko to podanie. Upieczone ziemniaki. Nie wiem jak wy, ale moim zdaniem one no nie pasują do rosołu, nie pasują do tej zupy. Moim zdaniem klarowny, aromatyczny rosół bardziej lubi makarony, lekkie kluseczki, lekkie klopsiki, a nie ziemniaki. Moim zdaniem one przytłaczają tę potrawę. A pan Robert Makłowicz w ogóle mówi, że rosół z ziemniakami go przeraża, że on tego do ust nie bierze. I wiecie co, ja się z tym zgadzam. A wy? Napiszcie proszę w komentarzach, czy jecie rosół z ziemniakami. A gdzie możemy w Polsce zjeść wyśmienity, najlepszy rosół? No musiałbym podać naprawdę bardzo, ale to bardzo wiele miejsc. Bo chyba się zgodzicie ze mną, że najlepszy rosół zjemy oczywiście w rodzinnym domu. Sumując, rosół narodził się z bardzo praktycznej potrzeby odsolenia mięsa, a dorósł do roli ukochanej domowej zupy. W polszczyźnie przeszedł drogę od solanki do zupy, w kuchni od wody po mięsie do klarownego bulionu. W 1682 roku w Krakowie dostał pierwszą metrykę w druku i odtąd wiemy o nim dokładnie tyle, ile trzeba. Musi bardzo, bardzo długo dochodzić. Musi się nie gotować, a lekko pyrkać. Wtedy będzie taki jak trzeba. Klarowny, pachnący i pyszny. Moi drodzy, ode mnie dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeśli tak, dajcie kciuka w górę. Proszę, subskrybujcie mój kanał, zostawiajcie komentarze, udostępniajcie go innym. Dzięki Wam, dzięki temu, że będzie Was więcej, ten kanał będzie się stawał coraz lepszy. Pomożecie mi bardzo w jego rozwoju. A spotykamy się oczywiście za tydzień. Dziękuję wszystkim. Nazywam się Sławek Walkowski. Do usłyszenia.